Kiedy byłem ciut młodszy, to nieźle skakałem, aż przy lądowaniu nogi połamałem. Teraz, gdy ląduję, zaczynam się bać, że znowu coś sobie złamię, kurwa jego mać. A tu lat przybywa, coraz słabsze kości. I co roku ubywa mi umiejętności. Ludziska patrzą głupio, a lekarz się dziwi, że przy lądowaniu kręgosłup się krzywi. Nieraz to tak przyjebałem, że nie mogłem wstać. A dupę jak potłukłem, kurwa jego mać. A tu młodsi koledzy z jednej, z drugiej strony zachwalają mi swoje nowe spadochrony i mówią: zobacz, Leszek, ten spadochron nowy ma na plecach i główny oraz zapasowy. Więc szybko ten spadochron na swe plecy wsadź. Lecz jak się to otwiera, kurwa jego mać. Ale idę odważnie, nikt mnie nie nastraszy. Nawet Tarczyk, co lądował na odwrotnie przyczepionej czaszy. Siadamy na podłodze, wszyscy razem w kupie, przestrogi lekarza mam głęboko w dupie. Mechanik dodał gazu, silnik zaczął grać. No i startujemy, kurwa jego mać. Antek jak obłok po niebie płynie, Krzysio jak pizda siedzi w kabinie, a Marek Fotyk, jasna cholera, choć tak wysoko, to drzwi otwiera. Już drzwi otwarte, zaczyna wiać. I trzeba skakać. Kurwa go mać. Do drzwi podchodzę, ciut usztywniony. Patrzę trwożliwie na wszystkie strony. Józek już skoczył, Edek się skrada, a teraz Sławek szybko wypada. Wszyscy odważni, że strach się bać. Więc chyt za wieśkiem, kurwa go mać. Mimo ogromnych wysiłków z mej strony lecę jak worek z mąką, przedziurawiony. Taśma uciska, kask mnie uwiera, strach podpowiada, szybciej otwieraj. Więc się za uchwyt zaczynam brać, lecz gdzie ten uchwyt? Kurwa go mać. Tym w dole nerwy sięgają szczytu, a ja tu w górze szukam uchwytu. Kto by pomyślał, po wielkim trudzie znalazłem uchwyt w taśmie, na udzie. Jak im się przyznam, będą się śmiać. Więc ciągnę uchwyt, kurwa go mać. Mijają sekundy, wiatr poniewiera, tu się kurwa nic nie otwiera. Myśli mi szybko biegną do głowy, może spróbować by zapasowy. Co się do diabła mogło mu stać? Czyżbym źle złożył? Kurwa go mać. Jeszcze sekunda takiego spadania, będę zmuszony do ratowania. Oczy mi wolno zachodzą trwogą, nawet nie będzie zgonić na kogo. Już się do tego zaczynam brać, a tu mi główny trzask. Kurwa go mać, myślałem, taśmy się pozrywają, a buty z nóżek mi pospadają. A trzask był taki, że ci na dole mruknęli tylko. O ja pierdolę. W dodatku czasza chce mi się rwać i wszystko trzeszczy, kurwa go mać. Jestem jak naród w nagłej potrzebie, a tu mi slajder, jak nie przyjebie. Słyszę, jak w dole maleńkie dzieci krzyczą: patrz mamo, jak szybko leci. Ja go za kołki, on nie chce stać i rwie do ziemi, kurwa go mać. Teraz, drodzy panowie, panie, miałem opisać wam lądowanie. Lecz gdy opisać go próbowałem, to limit słówek już wyczerpałem. Więc choć na nogach nie mogę stać, wylądowałem, kurwa go mać.